Kiedy zaczniesz reklamować jakąś stronę z randomowymi kluczami do gier? Jezu, widziałam to. <laughs> O. <laughs> Jeszcze słyszałam, że Rybson na streamie robił test tych skrzynek, że kupił coś tam z tych skrzynek, jakieś gówno wyleciało. I ja nie rozumiem czemu. Bo <laughs> Rybson kupił za stówkę te klucze i jakieś same gry po 30 centów dostał. Ta, te Kasix skrzynki. Nie, jeszcze bo <laughs> wiecie, problem ze skrzynkami w CS-ie jest problem taki. Skiny, wiesz, też służą do kolejnego handlu, że masz pieniądze, które wygrałeś jak w kasynie, nie? Plus, że są skrzynki, reklamy są celowane w dzieci, bo są, wiesz, jakieś tam kolorowe skrzyneczki, skrzyneczka Supermana, wiesz, takie rzeczy, nie? I to jest pod dzieci, a <laughs> Kasia ma skrzynki. Skrzynki z grami, ale zamiast skrzyneczek Supermana to ma skrzyneczki z pieskami i kotkami. <laughs> Ja pierniczę, <laughs> naprawdę. Na tej stronie można kupić klucz do Office plus Windows za 99 euro. Normalnie są Windows legitny 600 zł kosztuje. Czekaj, co? Nie, ale ogólnie te wszystkie skrzynki, ogólnie te wszystkie takie G2A, Kingpin. Otóż ja się dowiedziałam, że Keydrop zaczynał od właśnie kluczy do gier, bo klucze do gier jest szara strefa. Dlatego, gdy Robert Lewandowski podpisał umowę z G2A, że został ogłoszony, to ludzie ogłosili to jako strzał w kolano, ponieważ no to jest taka szara strefa, nie? Że tam producenci gier bardzo nie lubią takich stron. Ja też czasami używam, nie ukrywam, nie? Czasami używałam, jak kiedyś jeszcze bardziej, nie? Teraz używam z mojego chłopaka, bo Dawid ma jakiś tam Instant, to było coś w tym stylu? No ale to jest właśnie taka szara strefa, mnie Acharo przed tym tego ostrzegał. No patrz, kup Windows. <laughs> Jezu, jak ta strona wygląda. W ogóle pierwszy raz widzę tę stronę. K4G. <laughs> On mówi, że check Kasix Collection. Kupując ten produkt wspierasz zwierzęta. Część zysku sprzedaży trafia bezpośrednio na konto organizacji Pomocy Zwierzętom. No takie proste. Read more. A jest napisane, ile z tego jest podane w ogóle zwierzętom, czy to nie ma nawet napisanego, ile z tych kochanych zwierzątek jest z tego, <laughs> jak im się przypomni. Słuchajcie, kupujcie mnie sobie, w ogóle dawajcie mi donate, ja wspieram pieski. Serio, po prostu. Actually, ja jestem bardzo przejrzysta, widzowie. Wasze suby idą na trzy koty, bardzo grube, rozwydrzone. Luna, pokaż się grubasie. Wow, moja ręka. Ten grubas, widzicie? Czarny wyszczupla. Tak naprawdę ona jest przekarmiana. Ja przysięgam, czarny wyszczupla, to widać czarnego koloru. Tak naprawdę Luna dużo żre, potrzebuje dużo pieniędzy. Przysięgam, z każdego suba przeznaczę 1 grosz na karmę dla Luny. Czy możecie dać mi pieniądze, żeby mój kot nie umarł? Chcecie mieć Lunę na sumieniu? Przysięgam, no tragicznie jest. Tak, Luneczka, tak, tak, Boże, jaki wychudzony kotek, jaki wychudzony kotek, nie ma pieniędzy, mam za mało subów.
Nie dziwię się, jakby przekazywała więcej swojej kotki niż ta cała akcja. No bo jakby to była duża suma, wiesz, jakiś procent, to by się tym pochwalili. Jeśli się nie chwalą i ile procent z każdej transakcji idzie na zwierzęta, to znaczy, <laughs> że to nie jest nic, czym się warto chwalić. Więc myślę, że reklamowanie skrzyneczek <laughs> jest niesamowite. Nie. Bo wiecie, bo to inna sprawa jeszcze, że Kasia ma agencję marketingową. Jak być twarzą, założycielem agencji marketingowej i cały czas sobie tak strzelać w kolano. Jeszcze ta firma jest jakaś z Cypru? Pogłaskaj Lunka, ona przyszedł po jedzenie, wiesz, nie ma suba, nie ma głaskania, no co ci mogę powiedzieć. <laughs> Problem z tą stroną jest taki, więc że jest zarejestrowana na Cyprze. W dziurze jak zwykle inna od skrzynek, promują na samej górze pasko oraz na głównej bardzo chesty, które są na przykład do wygrania fałdolca albo voucher 5% rabat na stronę. W opisie nie ma nawet napisanych procentów. Cinkrof i Rybson kupili po 5 chestów i 0 dropnęło rzeczy. Same gry losowe są stworzone przez właścicieli stron. Aby podbić cenę ich i mieć nielimitowaną ilość kluczy są stworzone przez jedno studio. Tu gra, która dropnęła za 900 zł dla Rybsona. Oceń sama, czy warto. Ta współpraca to faux pas i nie dziwię się, że Kasix to wzięła, bo ona taka głupiutka jest, a ludzie mówią, że bizneswoman. Znaczy, no bo ona się kreuje na taką. Właściwie wiesz, o to chodzi, że jakby to był kurczę random Bruce, no to wiadomo, nie? A Kasia ma agencję marketingową, więc czemu jej ruchy marketingowe, PR-owe są tak złe? Są po prostu złe. Jak były Złote Antosie i tam była jakaś strona, która nie polegała na skrzynkach, że to nie była strona skrzynkowa, tylko to było jakieś pirate coś tam i to była strona, która polegała na wymianie chyba skinów. Coś takiego, że nie skrzynki, tylko wymianie skinów. Pirate swap, o, chyba coś takiego. Ja wysłałam tę stronę Aharo i on wtedy, wiesz, Aharo, mój menadżer, posiada agencję marketingową, więc on sprawdził, że Karolina, no niestety ta strona jest zarejestrowana, kurczę, nie ma polskiego regulaminu, a jest to obowiązkowe, nie ma, wiesz, zarejestrowana też była w jakiejś tam, no, w jakiejś tam dziwnym państwie i wiesz, to były takie red flagi. No i powiedzieliśmy, że wiesz, że no niestety, no kurczę, wiesz, <laughs> nie chciałam temu sucharowi robić pod górkę, no ale no nie chcemy reklamować takich rzeczy i odpuściliśmy. I wiesz, ja na przykład bym tego nie sprawdziła, nie? Ja od tego mam właśnie mojego Aharo i <laughs> on się takimi rzeczami zajmuje. Ale wiesz, ja się też nie mianuję bizneswoman i nie mianuję się szefem agencji marketingowej, więc to jest taka różnica, nie? 3 minuty prześwietliłem stronę i znalazłem przynajmniej 5 punktów, przez które osoba w isku, żeby nie wziął tego. Ona miała na to tyle czasu i tak nic. Jest, gra za 900 zł. <laughs> <laughs> Żartujesz sobie. O, ciekawostka, ciekawostka. GTA 6 zostało ogłoszone, że będzie kosztować $100, czyli obecnie chyba 360 zł, dobrze liczę, przelicznik? Ludzie się oburzyli o tą cenę, 350, no. I ludzie się oburzyli o tę cenę, no ale meanwhile masz, wiesz, masz fabułę, masz potem dostęp do różnych, no, że gra się nie kończy praktycznie. Tak mało, no ja się dziwiłam, szczerze, wiesz, ja się dziwiłam, że ludzie się oburzyli o cenę, gdzie no według mnie za taką legendę, jak wiesz, GTA 5 wyszło, jak ja byłam w liceum chyba i wiesz, ludzie to teraz grają w GTA 5, nie? <laughs> Więc GTA 6, kurde. Kasix reklamowała przyspieszać FPS do gier, gdzie to usuwało pliki Xbox i inne z Windowsa, mogło rozwalić kompa, jak wszystkie takie rzeczy, a nigdzie nie było tam pisane, tylko reklamowane, że poprawicie FPS-y. A słyszałam coś takiego jeszcze, że ten kod był jakoś z GitHuba ukradziony. Coś takiego słyszałam, nie? Ale nie reklamowałam tego, więc się nie interesowałam, nie? Okej.
Ej, a co myślisz o aferze American Eagle, szczególnie w odniesieniu do modelki z 2015 roku?
A jaki tekst? Wiem, no chyba każdemu się ta kontrowersja z American Eagle o uszy się obiła. I oglądając tą reklamę myślałam, okej, spoko, luz, nie? I to, że komuś się może nie podobać, bo jest troszkę, znaczy, czy ona jest przyseksualizowana? Ona po prostu mówi takim głosem. Hej, jestem nieuczesana i mam dobre geny. Wiesz, i to jest na siłę zrobione, no ale no może taki był zamysł, nie? Tak to wygląda. Ale żeby jeans do nazizmu porównać? Tak, nie! W ogóle porównywanie nazizmu do tego, bo patrzcie, o to chodzi.
I'm not your to offspring, parents to offspring.
O, to, o to.
With American Eagle and Sydney Sweeney at the center.
Genes are passed down from parents to offspring, often determining traits like hair color, personality, and even eye color. My genes are blue.
Critics have accused the ad of playing up eugenics, that Sweeney's white skin color, blonde hair, and blue eyes.
<laughs> Bo ona tutaj mówi, że geny są przekazywane przez rodziców, które definiują nasz kolor włosów, oczu, nawet personality.
CLOUD i 96 Cheer X100, Karolinka w aferze nie chodzi o seksualizację, masz od Kiszaka.
W aferze nie chodzi o seksualitykę, tylko od kiszaka. Tak, ja wiem, chodzi o to, że właśnie, że Sydney Sweeney jest blondynką, jest białoskóra się mówi, jest biała i ma blond włosy, czyli takie, wiesz, idealne... <laughs> No takie znaczy idealny obraz, jaki chciał, idealne cechy dla fana nazizmu, <laughs> że tak powiem. Jak ma to słowa. I aryjska rasa, tak. Oni tutaj robią play Że zabawę słowami, bo jeans, że geny, to tak samo jak jeans, że jeansy, jeans, jeans. I wiesz, chodzi o tą grę słów. Ale czy powiedzenie, że Sydney Sweeney ma dobre geny, szczególnie, że ona jest znana, że ma ogromny biust, który cały świat jej zazdrości i jest znana z tego wręcz, to czy to nie jest prawda, że ma dobre geny? I myślę, że nie wiem, wiesz, jak u nas się wręcz mówi, że no, dobre geny, no, jest shini, dobre geny, no wręcz to jest taki żart z tego, nie? Że wiesz, że takie nawiązanie do tego. Myślę, że nawiązywanie, że firma promuje nazizm w tych czasach jeszcze, dajcie spokój. Ja sama z tego nie miałam takich skojarzeń, ale widziałam uzasadnienia, czemu z amerykańskim kontekście kulturowym jest odbierany jako nieodpowiedni, to rozumiemy, że taki subtelny podtekst by skupił się na to, że geny dają dobry tyłek, czy coś niebieskie oczy i blond włosy. Ale wydaje mi się, że jednak większości to skojarzy tak samo sobie.
CLOUD i 96 Cheer X100, w 2015 roku modelka byłą chyba Lizzo, czarnoskóra artystka plus size i było ok.
No mówię, że ona jest znana z tego, że ma niebieskie oczy, blond włosy, wiesz, właśnie. Lizzo Mox Sydney Sweeney Collaboration American Idol, My Jeans are Black. Aha, ale nie, to chyba Recreation jest, tak? Nie przekonała do kupienia jeansów? Nie, czy mi się po prostu wydaje, że <laughs> no, czy reklama według mnie jest cringe i tyle, no ale Sydney Sweeney zdobywa popularność jednak na podstawie swojego wyglądu, prawda? Jest ładna, jest atrakcyjna, ma właśnie duży biust. To są jej takie cechy, które prezentuje również w filmach. W Euforii o to chodziło, że może jest taką laleczką, blondyneczką, ale właśnie wiesz, jest ładna i no ale psychicznie jest taka troszkę, no, czy zakompleksiona, jest zakompleksiona, ale właśnie wiesz, większość jej ról polega na tym, że ona jest ładna. Więc myślę, że wzięcie jej do reklamy o tym, że ma dobre geny, to nie <laughs> jest ani nazizm, ani jakaś słaba rzecz. W Ameryce w ogóle inny poziom rasizmu jest. Tak, dlatego ja rozumiem, że to my nie mieszkam w Ameryce, więc trudno mi powiedzieć, jakbym to odebrała inaczej, nie? Więc ja mówię swoją polską recenzję reklamy, nie? No ale czy właśnie, czy to, że w Ameryce, wiadomo, jest inna kultura, inne problemy, inne podejście do tematu, czy sprawia, że to jest właściwe podejście do tematu? Ja na przykład, wiesz, oni też również mogą być przewrażliwieni niektóre rzeczy. A czy wiesz, banie się... No kurczę, jakby powiedzieli, że nie wiem, <laughs> coś o Hitlerze nawiązali, no to to jest bezpośrednie nawiązanie, ale to, że ma po prostu blond włosy i niebieskie oczy i ma dobre geny, no trudno się nie zgodzić. Niebieskie oczy i blond włosy to cechy recesywne, czyli można powiedzieć, że rzadkie, a jak coś takie rzadkie, jakby plus do wartości. No znaczy ogólnie to jest na przykład większość osób marzy o blond włosach, że faceci lubią blondynki, a niebieskie oczy często są, wiesz, jakby w filmach akcentowane, w anime nawet, kurczę, tyle postaci ma niebieskie oczy. Nawet jest takie Asian with Blue Eyes, że często w filmach, znaczy w filmach, produkcjach zobaczysz nie stereotyp, tylko taką kreację Że jest azjatycka postać, ale ma niebieskie oczy. To, bo ja to się dowiedziałam się z Twittera, że ludzie też na to narzekają, ale przykładem jest Caitlyn z Arcane, przykładem jest właśnie ta Biedronka, przykładem był też jakiś samuraj, że często się widzi postacie azjatyckie z niebieskimi oczami, nie? No i kurczę, no oglądałam Arcane, nie sądzę, że tam było jakoś, wiesz, to, wiesz, że Azjaci byli jakoś pominięci czy cokolwiek, ale najwyraźniej, wiesz, tam w Azji jest to jakoś już staje się irytujące. No ale czy to jest właściwe narzekać na to, że Azjaci mają niebieskie oczy? Samo sprawdzenie, kiedy w Ameryce znieśli niewolnictwo, umniejszasz trochę ich problemowi. No jakby to powiedzieć? Bo nie czuję, że umniejszam problemowi. Pokazuję go ze swojej perspektywy.
Trynki podkreślenie WIN.
Wiesz, ja nie będę się stawać w miejscu osoby z Ameryki, no bo nie jestem osobą z Ameryki, nie jestem osobą też czarnoskórą. Także jeśli ktoś się pyta mnie o opinię, no to jest jak ja coś odczuwam. Myślę, że mam jakieś dobre wartości i po prostu nie widzę tego nawiązania, że zabawa geny, dżinsy, oczywista zabawa słowna w sposób na marketing. Ale nawiązywanie, że ktoś ma dobre geny, to jest ogólnie u nas się nawet to mówi, tak? I mówi się to po prostu, wiesz, <laughs> zazwyczaj, że ktoś ma dużą dupę albo duże cycki. <laughs> To zazwyczaj ktoś usłyszy, że ma dobre geny, że w życiu ja mam niebieskie oczy i w życiu nie słyszałam, że ktoś mówi, że mam dobre geny, bo mam ładne oczy, tylko zazwyczaj jak wiesz, jak było widać jakiś shot, że wstaje albo nie wiem, miałam obcisłe leginsy, to dopiero wtedy było dobre geny. Także myślę, że też z mojej perspektywy bycia niebieskooką kobietą w Polsce, no to szukanie tego, nawiązywanie rasizmu, wiesz, nazizmu, gdzie jednak Sydney Sweeney gra w, wiesz, zasunęła z serialu, gdzie jest główna postać jest właśnie takiej ciemniejszej skóry, nie wiem, czy jest ciemnoskóra, ale jest ciemniejszej skóry i to jest osoba chyba homoseksualna, która ma problem z narkotykami, <laughs> więc myślę, że samo to pokazuje, że Sydney Sweeney nie jest jakoś nie wiadomo jak nastawiona do świata. O tak. Ja to odbieram to, że po prostu wzięli grę słowną w połączeniu z wizerunkiem Sydney i nie doszukali się w tym nie wiadomo czego. Przypadkiem wyszło tak, że użyli przykładów, które wywołały skojarzenie wśród ludzi są blisko jakiegoś problemu. Tak, no bo wiesz, no bo oni nie mogli powiedzieć, że mam fajne cycki, ale widać po reklamie, nie, że to jest, że ta reklama ma na celu, no wiesz, takie sexy być, ona chce być sexy. I tak samo tutaj ta reklama.
I'm not here to tell you to buy American
Bro, wiesz, ona reklamuje jeansy, tu są jeansy, wiesz, spodnie głównie, nie? A
Eagle jeans. And I definitely won't say that they're the most
to nie jest przypadek, <laughs> to jest scenariusz, więc O to chodziło, o cycochy. O cycochy po prostu chodziło. Według mnie. Mężczyzna, myślę, że mężczyzna nigdy nie zrozumie kobiety. Po prostu, nie, że mówimy po nieuczesanemu, tylko to, jak zostałyśmy wychowywane, to jak wiesz, jaka była, wiesz, presja na przykład, że dziewczynki mają być grzeczne, że chłopak cię zaczepiał w szkole, to on cię podrywa, chłopacy już tacy są, czy że dziewczynki powinny być po prostu się dobrze uczyć, dziewczynki powinny to, siam, to sram, to dziewczynki powinny pomagać w domu. Wiesz, takie rzeczy jako kobieta cię kształtują od początku, od małych lat, więc trudno potem mężczyźnie przedstawić to, żeby on rozumiał, jak to wygląda twoje całe życie. Tak samo w drugą stronę. Chłopacy nie płaczą, chłopak musi być silny, chłopak pomożesz przy aucie, chłopak nie powinien się interesować tańcem, chłopak nie powinien się przebierać, chłopakowi nie przystoi, nie bądź cipcia, wiesz, że też myślę, że po prostu tu jest takie coś, że no nigdy się nie zrozumiemy. Możemy próbować to zrozumieć i sobie tłumaczyć, ale póki czegoś nie doświadczysz całe życie, co cię ukształtowało, bo jesteś taki malutki, no to trudno to wytłumaczyć. Dlatego też jak są rzeczy, które osoby mieszkają w Ameryce, gdzieś w Afryce, no w innych po prostu państwach i jeszcze mają inny kolor skóry, inne możliwości, w jakichś innych otoczeniach, innych rodzinach, to trudno ich zrozumieć nam. Więc czasami zwyczajnie warto dać swoją opinię twoją, jako po prostu zwyczajnej, dobrej osoby. Taka opinia też jest ważna. To nie jest, że twoja opinia jest błędna, po prostu wychodzi z innego startu, o tak, ale nie jest błędna. Więc dlatego czasami warto po prostu, wiesz, nie na siłę wchodzić w skórę drugiej osoby, bo może być to czasami wręcz niemożliwe i czasami warto po prostu, wiesz, pomyśleć z twojego miejsca, z twojego punktu widzenia, jako zwyczajnej, dobrej, może wykształconej, otwartej głowy, nie? Ale no mówię, no kochani, każda firma polega na zarobieniu pieniędzy. Im więcej pieniędzy, tym lepiej. A myślę, że <laughs> promowanie nazizmu to w obecnych czasach w ogóle, to wiesz, to <laughs> no nie ma, to byłby strzał w kolano, tak. Ale co prawda uważam, że do reklamy jeansów lepiej było wybrać jakieś osobę z jakimś gigadupskim. <laughs> Bo wiesz, wybrali laskę, która ma wielkie cycochy, a myślę, że fajnie byłoby się na jeansach skupić na wielkim dupsku. <laughs> Zdjęli z nich prewencyjne łańcuchy, teraz popełniają 30% przestępstw przy 14% udziale populacji, no ale spora część przed wolnością. Orzech, kochany, jeśli chodzi o procenty, to ja powtarzam, jako mężczyźni nie powinniście podsyłać procentowego popełnienia przestępstw, dobrze? Dobrze? <laughs>